Cześć siemanko, z tej strony Szymek. W dzisiejszym odcinku jeden kill to jeden grzyb znaleziony w lesie, więc oglądajcie do końca, bo naprawdę się działo. Spotkałem tryhardów potężnych, więc naprawdę. Piszcie w komentarzach, czy kiedykolwiek byliście na grzybach i ile ich znaleźliście. Będę wam przypinał serduszka i pamiętajcie o wpisaniu kodu Szymek w sklepie, bo mi właśnie wygasł. I słuchajcie. No i oglądajcie do końca, bo to najważniejsze. Trzymajcie się, miłego oglądania, cześć. Dobra, więc słuchajcie, lecimy Gotham City. I trzymajcie kciuki, zobaczymy, ile będę musiał znaleźć grzybów w lesie. Oglądajcie do końca, bo to najważniejsze. On ma snajperkę, nic mi nie zrobi, dobra. O dobra, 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 dawaj, skrzynka. Pas. Dzięki, PM. Dobra, gość ma dedówę, gość ma dedówę na 100%. Musi zginąć, no. Dajcie mi jeszcze to, szybko. Dzięki. Walę ci no scope'a, gościu, bo mnie zdenerwowałeś. Ryba. Ryba. Halo. Ryba. Dobra, on ma full kewa, bo się uleczył 50-kami, słyszałem właśnie. Nie wiem, czy wy słyszeliście, ale... On ma tylko no nie, współczuję mu trochę. Ale... Nie, miał kołacha, co on zrobił? Dobra, widzowie, znalazłem właśnie pierwszego grzyba. Mamy go tutaj. Proszę państwa, ja go sobie tylko wyrwę. I uwaga, uwaga. Piękna sprawa. Prawdziwek. I lecimy szukać drugiego, bo na razie tylko jednego znaleźliśmy. <laughs> Czemu on mi chciał znowu z kołopa trafić? Co za gość, ty. Co za gość. Naprawdę nie wiem. Uwaga, słuchajcie. Kolejny przeciwnik na naszych ekranach. Zaraz się pokażę, uwaga. Widzowie, jakby ktoś chciał zbierać grzyby, to naprawdę w województwie lubuskim jest... Ogólnie teraz w całej Polsce jest taki wysyp grzybów, że to jest po prostu hit, więc tutaj mamy jednego grzybka, już kolejnego, drugiego. Proszę państwa, cudowna sprawa. I zaraz obcinamy i oglądajcie dalej. A no, w sumie. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Widzowie. Kochani. Co tu się dzieje? <laughs> W sumie to... Co jest? Co jest grane?
Nie no. Nie mogę budować. Się budować nie da, jak mnie to nerwuje. Widzowie, znaleźliśmy trzeciego grzyba, znajdują się tu, więc go szybko wyciągamy. Nie chcę, żeby tam urwać coś. Wygląda on tak, przecudowna sprawa, tylko tutaj obgryziony od ślimaka. I co, obetniemy sobie go pięknie, cyk. Siup, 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 siup. Cudowna sprawa, to wywalamy, nie chcecie I lecimy szukać dalszych grzybów. Dopiero 3 znaleźliśmy, więc... Tu się budować nie da. What the hell? Czemu tu się budować nie... Nie. Epic troluje cię, Epic Games. Do bana. Gdzie tu jesteś? Co ty, gościu? Nie, i gość będzie mi uciekał. Pół gry teraz. Śmieszne. Dobra widzowie, łowca grzybów znowu wraca i słuchajcie, mamy czwartego grzyba, znajduje się on tutaj. W tym samym miejscu dosłownie mamy 5 grzybów, bo tu mamy zaraz kolejnego, ale to zaraz jak zrobię piątego fraga, więc oglądajcie do końca. Udało się. Aczkolwiek no, trochę lucky, trochę było lucky, nie powiem, że nie. O, wiertarkę bierzemy, wiertarka jest mega OP, słuchajcie. Nie wiem jak z tymi Batmanami, nie lubię nimi grać, a dużo osób nimi, strasznie dużo osób nimi gra. Fajnie by było, gdybym znalazł jeszcze, słuchajcie, batarangi, te, znaczy tego, kotwiczkę, bo ta kotwiczka jest mega dobra, słuchajcie. Dobra, czyli już mamy 4 grzyby do znalezienia. Okej. Ujdzie jeszcze. Zobaczymy, jak dalej nam pójdzie. Dobra, słuchajcie, polecimy sobie zalew, bo wydaje mi się, że będą tutaj typy. I co, free fragi? Halo, jest tu ktoś? O, free frag. Czy mogę cię zabić, gościu, czy nie mogę? Elo? Nie mam macy, a gość kolejny leci. Widzowie, mamy piątego grzyba, znajduje się on w tym miejscu. Cudowna sprawa, malutki, ale mamy, więc już to jest piąty. Kurde, jak go wykręcić? O, dobra, wyszedł.
Mały, ale wariat.
Tak, dokładnie tak, mały, ale wariat. Obcinamy korzonek, cyk. I już mamy 5, możesz pokazać, proszę bardzo. Więc easy peasy, easy peasy. Rodzinka była.
A nie mam macy, dobra. W miarę gituwa. Tylko że gość jest przeboceńcem, nie? Widzowie, mamy kolejnego grzyba. Tutaj się znajduje, bierzemy go, wykręcamy. Uwaga, uwaga, z korzonkiem. Obcinamy pięknie, widzowie, patrzcie. Piękna sprawa. Znaczy trochę... No jak widzicie dobry jest, ale ten korzonek, no to taki mech. Zobaczymy później jeszcze. Tu jest, słuchajcie, jeszcze taki mały grzybek, ale go zostawimy, bo aż urośnie sobie i może kiedy indziej się sprawdzi to. Nie wiem, idziemy dalej, słuchajcie, mamy na razie 6 grzybów, 6 fragów, więc oglądajcie do końca, jeszcze raz mówię. Co? Szef gierki, lol. Jestem najlepszy jakiś. Co żem zrobił? <laughs> Dobra, aż sam się zdziwiłem w sumie. Ale możecie za tą akcję łapkę w górę zostawić, nie pogniewam się. <laughs> Naprawdę nie wiem, co się stało. Czyli już mamy, słuchajcie, 6 grzybów do znalezienia. Nie wiem, jak to będzie. O, siorb. Super, dziękuję. Dzięki za siorba. Lol. Se poleciałem. Chłop leci. No nie, nie trafiłem. Dobra, gościu, masz bana. Nie ma takiego latania, halo. Dobra, słuchajcie, mamy szóstego grzyba, nie, siódmego. I tam są ludzie, więc nie będę teraz tak darł japy, bo wyglądam jak dzban. I bierzemy szybko grzyba siódmego już. I cyk, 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 cyk. Pięknie. Ten jest naprawdę ładny, jak możecie go ocenić w komentarzach albo teraz w ankiecie, jak wam się wyświetli. I idziemy dalej. O Jezusie. O Jezusie. Dobra. To, co ja dzisiaj robię, to jest hit jakiś. Nie no, za to musicie łapkę w górę zostawić, widzowie. Bo aż się prosi, nie? Nie mówcie, że nie. Naprawdę. Czemu mnie tak do góry tu podbija? Aktualizację to zrobili. Dobra, tam jest gość. Zaraz spróbujemy go załatwić. Nie wiem, czy to się uda. W sumie fajnie by było, gdybym no scope'a trafił, ale wątpię. Dobra, gościu. The fuck? Co tu jest?
Dobra, słuchajcie, mamy kolejne 5 grzybów, więc zbieramy wszystkie. Mamy tu pierwszego, dosyć ładny, solidny, duży. Możecie sobie zobaczyć, cyk, cyk, cyk. Ja sobie to teraz obetnę szybciutko, cyk, wkładam do koszyka. Mamy już 8. Zawał serca, zawał. Jak on mi wszedł do boksa? Czy mi ktoś to wytłumaczy? Co się dzieje w tej grze? Dobra, spoko, okej. <laughs> Mamy 8 grzybów do znalezienia. Myślę, że to jest no, taka optymalna liczba. Nie wiem, łatwo będzie chyba znaleźć tyle. Tak mi się wydaje. O, biją się, biją się. Elo. Mogę dołączyć do was, czy nie mogę? Chyba mogę. To nie było jakieś zaproszenie, to nie? Ja tutaj bez zaproszenia mogę wejść, nie? Panowie. Dogadamy się. Mogę skolapsować? No, niestety, byczku. Teraz dziewiątego biorę. Uwaga. Pyk. Oj, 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 oj. Ale outplayed, ale outplayed. Dobra. GG, byczku. <laughs> Co tu się dzieje, ty? Ta wiertarka jest tak broken. Za dobra jest wiertarka według mnie. Słuchajcie, powinni ją usunąć. Nie wiem, tak mi się wydaje. Możecie pisać w komentarzach, co wy sądzicie na temat wiertarki. Nie wiem. I możecie napisać w komentarzach, czy wolicie Scara zwykłego, czy Scara z gumą. Ja wolę, szczerze mówiąc, Scara z gumą. Znaczy, zwykłego. No nie. Nie wiem, gość tam buduje jakieś schody za silosem. Muszę go załatwić, ty. Ale bym snajper dostał, lol. Ale tryhard na deskorolce. 10. grzyb. Lecimy. Uwaga. Dziób. Giniesz, ha, GG. Tak trochę dziwnie, że tyle osób jest jeszcze na mapie, ale dobra. Okej. O nie, tam jest ten tryhard jeszcze.
GG. Powraca wasz łowca grzybobrania i słuchajcie, mamy 11 grzyba, uwaga, cyk. Skra. Czy tam 10? Czekajcie, policzę. 3, 6, 9, 10. Teraz jest 11, więc jeszcze dwa.
Będzie grzybowa.
Dokładnie. 11 grzybów, słuchajcie, 11 grzybów. Wiecie, ile to jest grzybów? 11. To jest bardzo dużo. <laughs> Nie no, tak serio to zobaczymy, jak nam pójdzie. Jezu, jestem pijany jakiś. Nie potrafię jeździć deskorolką. Smutna sprawa. Proszę, nie strasz. Nie, proszę. Proszę. Proszę, byczku. Ja chyba tej gry nie wygram, bo ja takich tryhardów spotykam w tej giereczce. Naprawdę. Ja się boję przechodzić normalnie, nie? Bo tu... Serio, takie tryhardy. Wow, masakra. Nie no, ile was tu jest? Jeden jest na górce, ma najlepszą pozycję i z bambolem. Jeden obok mnie jest totalnym tryhardem. Dobrze, dobrze, co ty robisz, gościu? Nie, dobra, on nie jest bambolem, ale... Dobra, ma snajperkę, musimy uważać. Musimy uważać. Kurde, ja się czuję, jakbym serio jakiś turniej grał. Dla ogarów. Totalnych. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, mamy hagę. Super, że ten gość go zdjął, nie? Ewentualnie z nimi na strefę zagram. Na razie mam 11 grzybów do zjedzenia. W sumie to nieważne, czy wygram, czy nie. Ważne, żeby zabić ich, co nie? Bo będę miał 13 grzybów do znalezienia w tym momencie. Jezu, zawał. Oni się teamują, czy jak? Co oni robią? Są bobsony. Słuchajcie, 12 grzyb znajduje się w tym oto miejscu. I... O kurde. To jest nasz przedostatni teraz. Oglądajcie 1 versus 1, bo zostałem z ziomeczkiem. I... Co? Zostawcie łapkę w górę, kto jeszcze nie zostawił. <laughs> Lazus zginął, Lazus nie żyje. Świętujemy.
Skra! Patrz tu. Jezus! Właśnie tak sobie patrzę, nie? Bo ty nagrywałeś, dobra. Słuchajcie, bierzemy 13. grzyb. Tu jest jeszcze duży, ale dobra, to już bonus, jakby wiecie, o co chodzi. Jak zostawisz łapkę w górę, masz 5 sekund, żeby zostawić łapeczkę w górę, teraz jedź na dół i bierzemy ostatniego grzyba i się kończy odcinek. Patrzcie, bierę tego grzyba, bo ładny jest, przecudowny. I uwaga, widzę, że zostawiłeś łapeczkę, więc... O! Jezu, źle go wyrwę, czekaj. Mamy to, mamy to, widzowie. Piękna sprawa. Kurde, źle obciąłem. Jakieś auto jedzie i patrzę się jak na debili, ale to nieważne, bo mamy dwa grzyby, więc jest Jesteśmy bogaci. <laughs> Gościu, ty, bo jeszcze tego biorę. Dobra, widzowie, dziękuję bardzo za oglądanie do końca. Jeżeli dotrwałeś, to zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, wpisuj kod Szymek w sklepie. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczyska, cześć.